Hejka, tu Rose, witam serdecznie na Firstlooku z The Sims 4 Wilkołaki. Jak dobrze wiecie, wczoraj wyszedł ten pakiet. Bym tego samego dnia wam wrzuciła tego Firstlooka, ale po prostu nie miałam czasu, dlatego dzisiaj dla was nagrywam. No i dzisiaj wleci na kanał. Okej, jak widzicie, mamy tutaj opis. Trochę już zdjęć widziałam, jak to mniej więcej wygląda, ale tam zbytnio nie patrzyłam, żeby mieć niespodziankę. No dobra. Dzika strona życia. Ale masz wielkie zęby. No trochę znajomy ten, ale masz wielkie zęby. Z czerwonego kapturka, jak się nie mylę. Tak, czerwony kapturek, tak powiedział do babci swojej, a co naprawdę wilk był przebrany. Przemień się w wilkołaka, pogódź się lub walcz ze swoją zwierzęcą naturą. Zmiennokształtni Simowie mają wyjątkowe temperamenty, umiejętności i miewają wilkołacze przygody. Na razie to tutaj ok się zapowiada. Zobaczmy tu dalej. Alfa czy samotny wilk? Czy twoja likantropia to wynik ugryzienia, czy kwestia urodzenia? Niezależnie od tego, to ty decydujesz, jakim wilkiem będziesz. Dołącz do sfory lub opuść społeczeństwo i zostań samotnym wilkiem. No sfora inaczej chyba się nazywa, ale dobra. To grupa wilkołaków. <clears throat> Świat Wataha, o. Tutaj Wataha to się nazywa. Świat likantropów. Dowiedz się więcej o wilkołakach i ich pochodzeniu. Odkrywaj świat wilkołaków, wampirów i czarodziejów, czytając książki, przemierzając tajemne tunele, powiększając swoją kolekcję i spotykając się z mieszkańcami Moonwood Mill. Fajnie, że ten pakiet nawiązuje do poprzednich pakietów, typu właśnie wampiry i czarodzieje. Okej, i zaraz tutaj się widzimy w grze. Okej, <clears throat> jesteśmy w grze. Poznajmy tutaj naszą rodzinkę. Jak widzicie, też Luke, Tess, bo też rodzinka Tess, którą będziemy testować. To są ten pakiet. Olaf, Daria i Dalia. Więc tak, tutaj przy Dalii zobaczmy. Jest nowa aspiracja. Wilkołak. Tutaj damy, co ona ma? Księżycowa powierniczka. Okej. Okay. Tutaj się nie świeci tak na żółto, bo to kasa drugi raz po prostu nagrywam. Są jakieś nowe cechy?
Ooh.
Nie widzę. Chodź tutaj, zobaczmy twarz. Tutaj. Zobaczmy. Tu mamy. Tutaj takie jakby udrapanie. Nowe blizny tu doszły. Okej. Blizny na oku również dwie nowe mamy. Włosy. Będzie szybciej, jak zaznaczymy tak. Wilkołaki, zobaczmy.
Mhm.
No, przepraszam was. Takie.
Hmm.
Tutaj z tyłem podgolonym. Takie trochę podobne z tego, z Życieko.
Ooh.
Takie dwukolorowe. O, przepraszam was, coś mi nos kręci. <laughs> Tutaj blondynka, tutaj ufarbowana.
Ah.
Tu taka sama fryzurka, tylko że jednokolorowym. I takie zwykłe, rozpuszczone. <coughs> Ojeny! Okej, Dalia, ty będziesz mieć takie włoski, o. Dalej, zobaczmy, co tutaj mamy w akcesoria.
Mhm.
Okej, kolczyki doszły, ale poczekaj, Dalia, dam ci, o, tą fryzurkę. Zobaczcie, jakie tutaj ładne kolczyczki są. Ojeny, przepraszam was, coś mi wzięło. Tutaj taki nasz medalion w różnych kolorach, ślicznie. To jest księżyczem. To jest naszyjnik. No, nie powiem, tutaj
Ooh.
O Boże, proszę was. Jak na EA, to ładne są włosy i ten naszyjnik z kolczyczkami do uszów i kolczyki te piercing, o. I piercing, tak na EA, naprawdę super nim to wyszło.
Ooh.
Pakiety. Tu, wilkołaki.
Mm-hmm.
Orzesz. Ale fajne. Tą kurtkę nawet bym mógł wykorzystać do biedaka. Super. Tą koszulkę też, ale super, to jest takie...
Huh.
Wow.
Mm-hmm.
No to jest takie kurtki są, takie tutaj, takie. Ale mega. Po raz pierwszy coś mi od Wiesi, tak, że mówię, mega się spodobało.
Ooh.
Bo tak rzadko kiedy mówię, jak coś od EA oglądam mega.
Mm.
No i ta bluza z tym takim ramieniem, ramieniu rozdarta jakby. No po prostu sztos. A ta nawet tak, kurde, jakieś nastolatce, nastolatkowi można dać. Super, tutaj no coś czuję, że Simeczka od biedaka jest tam trochę nowych rzeczy, bo tutaj naprawdę to super są rzeczy. No dobra, ty ubierz tą tutaj. Kolory są też przeróżne. O, i gładka tutaj koszulka może być, no naprawdę. Coś takiego, no naprawdę stos. Stos, o. Tak samo tutaj. <laughs> O, mało tego, jeszcze takie... Widziałam gładkie, a tutaj jeszcze takie wzorki są. No naprawdę. I ej.
Ah.
O, tu tak samo, zobaczcie.
Hmm.
Tu. Takie są kolory. Tu zobaczcie, coś takiego. No po prostu jestem EA. Udało ci się na mnie wrażenie po prostu wyżej. No po prostu super.
Mega. Dobra. To ci dajemy. Zobaczmy tu spodnie. Czy coś tutaj dochodzi fajnego dla ciebie? Pakiety.
Hmm.
Wilkołaczki. Zobaczmy. <clears throat> Takie dżinsy. Dzwony, takie też widać, takie oj, całe. No po prostu super spódniczka.
Hmm.
Spodenki. Tu taka spódniczka z przewiązaną bluzą. I takie podarte spodnie. Super, po prostu wow. Tu taka, zobaczcie. <clears throat> Bransoletka. A buty są jakieś? Buty, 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 bo tutaj coś mi się świeciło i właśnie nie wiem, czy mi się zbagowało, czy coś po prostu doszło nowego do wilkołaków. O kurde, są te nawet takie rozwalone buty, no po prostu wow. Dobra, damy ci te buty. I również tutaj, jak widzicie, przeróżne mają tu warianty kolorystyczne, po prostu super. Okej, ty Daria, chodź tu. Pokaż mi na całe ciało, co tutaj dochodzi. Też fajna. Taka sukieneczka, taka. Znaczy, o. Cała taka gładka, bez wzorków. Super. No te spodnie trochę tak niezbyt w moim stylu, ale tak jest, bym powiedziała, fajne. Tutaj sukienka i golfik.
Mhm.
Również fajny. O, sukienka koszulowa i koszulka przywiązana. Super. No naprawdę.
Hmm.
Dobra, ci to damy. Buty zostawimy te, co masz. Okej, Olaf, chodź tu. <clears throat> Taki podobny sweter był kobiet. O, gonię to. Tak się prezentuje.
Tylko to jest wersja... Aha, ten jeszcze ma tu rękaw dodatkowo rozszarpany. No to nieźle. Super. Tutaj taka kamizelka jest bardziej, o. Coś innego to tutaj jest takie. Dobra, doły. No to można powiedzieć są podobne. Buty tak samo. Okej. Look. Mam prośbę wejść tu. Ci pokazałam? Wam pokazałam. Pokaż mi, co jest dla facetów.
Hmm.
Na całe ciało. Aha, coś takiego, no dobra.
Hmm.
Też zobaczmy, jak wilkołak wygląda.
Ooh.
Dodaj wilkołaka.
Rainick. Ooh, from.
I zobaczymy, od jakiej grupy wiekowej. Aha. Toddlersy nie mogą być. Dzieci małe w wieku szkolnym nie. A nastolatkowie już tak.
Wadaba. Fribiolium.
I tak on wygląda jako wilkołak, a tu <clears throat> wygląda jako człowiek.
Hmm.
Że tutaj żadnych takich nowych cech. O, pomimo to wyje. No to nieźle. To nic tak specjalnie detektowane wilkołakom <clears throat> nie ma.
Hmm.
Tutaj zobaczmy. Zobaczmy tu, co mamy. Umaszczenie mamy. No nie powiem, bardziej jak wilk wygląda ten wilkołak.
Ooh. Hmm.
Że nigdzie by mogło być twarz ludzka, ale dobra. I dwa takie, można powiedzieć, z humorem. Tutaj też widzieliśmy. O! Szpony. O, można zmieniać kolory szponów. Okej. Dobra, to musi... Poczekajcie. <clears throat> Damy tu. Niech będzie w takim kolorze szarym. Dobra. <clears throat> Uj. <clears throat> Jonathan. Wiecie co? Raz to zobaczymy. No dobra. Ja tak myślę, że już pomału będziemy się żegnać. W drugiej części First Looku zobaczymy tryb budowania <clears throat> i prawdopodobnie również zrobię wtedy rozgrywkę i zobaczymy, czy na przykładzie na Dali sprawdzimy, czy człowiek może stać się wilkołakiem. No przecież ugryzienie było napisane, że może. Zostać najwyżej tam rozgrywce pójdziemy do, nie wiem jak to jest teraz z tymi wilkołakami, że trzeba je prosić, aby cię ugryzły. Czy jak? I to, aha, ja już się wami żegnam, a że tak powiem, nie sprawdziliśmy, co doszło <laughs> dla dzieciaczków. Ale jestem zakręcona coś.
Dromus. Okaro.
Dobra, to niech będzie. Zrobimy dziecko.
Rona Flef.
Stwórz jej. No ojca nie, będzie...
Yimbala Taflona.
To inaczej jeszcze, poczekajcie chwilę. Aha, brat to nie. Brat, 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 członek rodziny.
Uh-huh.
Członek, członek, dobra. To jest tak, baw się genami.
Hmm.
A, bo to są nastolatkowie. Nie, on jest już dorosły.
Power.
Dobra. Już kumam czaczę. Tutaj bliźniaczko muszę...
Zaffle. Upliva.
Dobra, to niech będzie romantyczka.
Maybe. Wasway.
Dalia będzie dalej kreatywna.
Zorbo.
To jest tak, baw się genami. Dobra, i weźmy tak, Dalia i...
Ooh.
Bym chciała z Olafem. Olaf to...
Hmm. <laughs> Alupaz? My Alupaz.
Dobra. Tam później dokładnie się nimi zajmę. I wtedy zobaczmy.
Ripple Osi.
Olaf i Dalia. I oni niech mają tak dziewczynkę. Dalej. Baw się genami.
Chupa Zebna.
Nie brata. To jest tak, Olaf
Jarvie West.
i Daria. Będą mieć synka. Dobra. I tak tylko tą czwórką będziemy grać. Albo po prostu samą Dalią. A ja tak robię, bo chcę zobaczyć. I mogli w końcu aspiracje dla dzieci dodać jakieś nowe. Dobra, tutaj będzie Herma. Niech już będzie Herma. Czekaj, bo tutaj coś ci... Jakaś taka bluzka ci wskoczyła. <clears throat> No, prawdę mówiąc, włosy są tak jak u dorosłych, tylko z tą. Tak. Po prostu ten, jak to się... Przekonwertowali. Ale słodka czapka z daszkiem. Fryzurki przekonwertowali z dorosłych na dzieci. Ale ta czapka jest naprawdę słodziutka dla dzieci. Tu nic nie ma, makijażu też nic nie będzie. Dalej. Tu taka bluzeczka fajna. Trochę podobna jak dorośli mają. Tu taki sweterek. Nie, czerwony kapturek. Tu na koszulce ona ma. Tu nic. Tu tylko takie spodnie. Z ogonkiem. No naprawdę. <laughs> To mnie tutaj rozwaliły. Dobrze. Dla dzieci wieku szkolnego tak zbytnio nic, tak widzicie, trzy rzeczy są z ubrań. Włosy, które były, co jest? Takie same jak u dorosłych.
Aha, zwiech. No. Dobra, lekką zwiechę złapałam. Znowu coś się dzieje. O. <clears throat> Dobra, dwa razy mi się zwiesiło. Tutaj chłopców to samo co u dziewczynek, tu nic nie ma. Spodnie tak samo, dodatki również tu nic. Zobaczmy fryzurki. No takie same jak u mężczyzn są. No dobra. No to już tak, już będę naprawdę skończyła tego Firstlooka, pierwszą część Firstlooka. Te dwa momenty, co mi się ścięły, wam wytnę. Dziś chyba tak na wieczór się pojawi First Look i tam chyba pierwsza część dzisiaj, a druga jutro, albo po prostu dzisiaj wszystkie części wam wrzucę. W dwóch częściach, no i albo trzech, czyli od trzeciej będzie już rozgrywka, bo w drugim na przykładzie tylko zobaczymy, co dochodzi w trybie budowania i kupowania i później first looków, w formie first looka będziemy próbować możecie napisać w komentarzu, czy Daria, czy Dalia ma próbować być wilkołakiem i na przykładzie wtedy możemy zobaczyć, facetów na przykład nie zrobimy wilkołakami, to możecie napisać.
Ah.
I na przykładzie jedną osobę nie zrobimy wilkołakiem i z tego względu zobaczymy, że jak zostanie na przykład Daria czy Dalia ugryziona, czy wtedy ten gen wilkołaka przejdzie na dziecko.
Hmm. Hmm.
Ja z wami się już <laughs> żegnam, bo już wam pokazałam tutaj dla dzieci. Aha! Jezu, znowu! Ja się z wami żegnam. Dobra, jeszcze jedną grupę sprawdźmy wiekową. Tutaj słodziaki, te najmniejsze zobaczmy, że coś mają nowego. No nic dziwnego, że o tych słodziakach zapomniałam. Mamy tutaj dwa takie stroje. O Jezu, to do spania chyba dziecko ma nadawać. Zapomniałam, bo praktycznie dla toddlersów nic nowego nie dochodzi. I teraz naprawdę już się z wami żegnam. Według mnie ten First Look, według mnie, przepraszam, ten pakiet, jeżeli chodzi o kasa, By mogło być więcej dla tutaj toddlersów i dzieci w wieku szkolnym, a tak poza tym bym powiedziała, że o Boże, że. <laughs> O Boże, na końcu języka mam. By mogło być więcej strojów. A tak poza tym, tutaj co do stroi, tak już od wieku nastoletniego jest sporo fajnych rzeczy. Fryzurki też są ładne, tylko ja po prostu wolę takie realniejsze, ale i tak są jak na EA piękne, bym powiedziała. Fryzurki. Tutaj będzie tak ubrana nasza Dalia, która ma aspirację wilkołaka i księżycowa powierniczka. Cecha bonusowa, jak wypełnimy jej aspiracje. I <clears throat> myślę, że wszystko Wam pokazałam z kasa. Później będzie, że tak powiem, z trybu budowania i kupowania. No i rozgrywkę dla Was nagram, jak Wam się spodoba. Nasza rodzinka test. To na przykładzie wtedy może być seria taka już na stałe u mnie na kanale z wilkołaków. Wszystko <laughs> zależy, jak ten przyjmie się ten first lookowa rozgrywka. Jak będzie Wam się podobało, będziecie chcieli, to zostaną dłużej z nami i zobaczycie, jak nam dalej się toczy życie naszej rodzinki. Też chyba, że wtedy zmienię do rozgrywki nazwisko, bo też tak może być. <clears throat> Możecie śmiało pisać w komentarze i więc tak, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a ja się z wami żegnam. Cześć!